Uwaga, nagrywam. Lektor, lektor co zrobił? Serwis mojego i swojego roweru. Jednego z wielu. Nie wiem, co robi, ale ja idę z psami.
No bo zaciskam ci ten, bo nie miałaś końcówki.
sześćset stopni jest. Zaciskam mi końcówkę.
Musiałem przecież... Yy, nie miałem tego filmiku od ciebie.
Jakiego filmiku? A! A, bo coś się wyświetliło, rzeczywiście.
Jak włosy naprostować.
Trytytko.
Było, no poradziłem.
Abracadabra.
Abracadabra to czary i magia, sekretem jest przepis na gumisiowy sok.
Hokus pokus, czary mary. Były dwie kulki, jest jedna. Bożem połknęła drugą. Czy to się rymuje z kolczyk do języka? <laughs> Także tak, teraz mam fazę, bo mam wrażenie, że zalega mi w brzuchu, ale pamiętam, że już kiedyś połknęłam cały kolczyk i udało mi się przeżyć, więc <sighs> mam, nie, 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 kry, nie kryję nadziei, że i tym razem uda mi się. <sighs> Masakra. No dobra. Wkładam kulkę i idę na rower. A jeszcze hitem jest to, że lektor mówi: o jejku, połknęłaś i co, nie można zabrać. <laughs> Nie, że połknęłaś akryl, masz plastik w brzuchu, jedziemy na płukanie żołądka, tylko oj, nie masz. Taki mąż to skarb, co? Czy to jest taki sam? Właśnie nie, bo teraz mam coś za długi ten. A, dobra. Niech będzie.
Ja mam tak zryty tydzień. Przed chwilą w ulewie wracałam, bo oczywiście spieszyłam się, żeby do piesków, a, a u piesków to po burzy śladu nie było. Ja natomiast ugrzęzłam pod wiaduktem. Dobra, jakby z psami jest zawsze moc atrakcji, nie widzę was. Usiądę na chwilę, żeby napić się kawy. Nie pamiętam, co mówiłam, a że ulewa w ogóle, a to chyba tam to skasuję, bo jakoś, nie wiem, tam światła nie było. E, chciałam szybko do piesków, wyszło jak zwykle, to znaczy tu nie było burzy w ogóle, ja utknęłam w pod na, po prostu miasto zalane, ściana wody. Cała mokra byłam, musiałam się rozebrać, ale a propos miłych ludzi, bo chyba w poprzednim czy którymś tam z kolei vlogu mówiłam, że spotkałam taką panią w... że zaczepiła mnie po prostu pani w Aldiku któregoś dnia a propos dziar. Ostatnio przyjechali tutaj tacy panowie, którzy sprzątają tak jakby z zieleni miejskiej, znaczy to jest podwykonawca, no ale jakby na zlecenie zieleni miejskiej, no i oni sprzątają, e, przycinają jakieś tam krzewy, nie ci co koszą, tylko zbierają tak jakby to, co wiatr rozwiał, a nie jest przy śmietnikach, bo ci, którzy sprzątają przy śmietnikach, to jest historia z dzisiaj. No i jakby spoko. No i um, kurde, jak ja nie widzicie, bo ja nie widzę nic, ale powiedzmy, że mnie widzicie. No i któregoś dnia spotykam właśnie tych panów, którzy sprzątają ogólnie podwórko, ogarniają. I pan do mnie mówi, ale pani jest ba- bardzo pani jest ładna. I miłego dnia. Ja mówię, dziękuję bardzo, miłego dnia. I to się w Polsce nie spotyka, więc w ogóle dwie osoby pod rząd takie super. No i sobie myślę, ściemniał, no bo wiadomo, polska mentalność, przecież komplementów przyjmować nie umiemy. No i dobra, zapomniałam o tym, dzisiaj idę z psami, leciałam, bo od rana po prostu mam zamieść. O właśnie, jednej rzeczy jeszcze nie zrobiłam, masakra, zaraz muszę wyjść. Znaczy nie zrobiłam przy miliona rzeczy, ale jedna jest ważna. E, I idę sobie dzisiaj z psami i byli ci panowie, którzy sprzątają mm, wiaty przy śmietnikach. Ja mówię, a jak to było? Aha, mm, patrzyłam, bo akurat jakieś wiadomości dostałam na telefonie, no i facet mówi, mówi no inni w ogóle, nie to co zawsze. No i ja mówię, dzień dobry, dzień dobry, a i patrzę na tego telefonu, <laughs> a gościu mówi, taki starszy pan. Tylko wiecie, taki naprawdę starszy, a nie taki jak ostatnio mi teściowa opowiadała, że ktoś tam mówił, ta starsza pani, to ile miała lat? pięćdziesiąt trzy. Bo dzieci mają, wiecie, zaburzoną, zaburzoną w ogóle jakąś odczuwalność wieku. W każdym razie gość był starszy i mówi, nie musi pani do mnie dzwonić, ja tu stoję, możemy pogadać bezpośrednio. I mówi, bardzo ładne ma pani nogi. Ja mówię, dziękuję bardzo. Ja mówię, mówi pani, ja kiedyś byłem młody. Ja mówię, ja też.
Ja mówię, ja się znam na tym. Co robię się? Także tak. Fajnie, nie? Ten vlog będzie chyba z dwóch tygodni, bo ja po prostu... O, jak mam ładnie po pobieraniu krwi dzisiejszym. Siniaka na pół dłoni. Znaczy do pół dłoni. <laughs> Na pół ręki. Przegubu. Dobra, słuchajcie. Masakra. Ja nie wiem, po prostu jeszcze tydzień rehabilitacji i zawijam, bo się do mnie napisała koleżanka, bo muszę odnieść swój namiot odebrać. I co uczynię chyba dziś. Niezwłocznie, bo ja zapomnę o tym, a to jest namiot, który jedzie ze mną na Woodstock. A co będzie potem, to zobaczymy, w jakim stanie będą piaski i w ogóle, także póki co tyle i jeszcze na pewno coś będę wrzucać przed wyjazdem, bo jeszcze, jeszcze. Tylko jakieś vlogi są z opóźnieniem, jak zwykle. Dobra. I tu historia pod tytułem Dziary, sznyty, tatuaże. Wracam z Biby et voilà. Wyjebawszy sobie. Ja chciałam powiedzieć tak. Kolczyk z języka już połknęłam. Cały. Ostatnio połknęłam też kulkę. Szkła w ciele natomiast nie miałam jeszcze. No, <clears throat> więc drawla, drawla, Boże. <clears throat> Więc dra, więc dla wrażliwców to, to nie. Muszę to wyciągnąć. Dobrze, że psy nie mają szkła w tułowiu. Tu taki mały sk... Błyszczy, po prostu błyszczy. Dobra, wow, coś czy mnie widać. Robię sobie paznokcie, bo po chorobie, nie wiem czy wam mówiłam, ale moje paznokcie mi odpadły i musiałam sobie zrobić sztuczne. A ja należę do tych tipsiar, które obcinają tylko numerki na końcu. <laughs> Żeby paznokcie były jak najdłuższe. Czy wy mnie w ogóle... O, może tak? I w ogóle spieszę się, muszę zakończyć jakoś tego vloga, nagrać coś dzisiaj. Mój prezent, dziękuję bardzo. Lecę do alergologa i w ogóle motyw jest taki, że ja już przekładałam tą wizytę, bo miałam przyjść tylko z wynikami i wyobraźcie sobie, że w laboratorium nie ogarnęli w ogóle e, moich wyników i zrobili mi tylko część. Tak jakby nie ogarnęli skierowania. I ja myślałam, przekładałam wizytę, bo myślałam, że oni jakby doślą mi te wyniki, ale <laughs> niestety. Ech, a to jest już nie pierwszy raz, znaczy w tym laboratorium pierwszy, natomiast miałam chyba w zeszłym roku, czy na początku roku w tym roku, sytuację taką, że dostałam wyniki innej osoby. I to jest w ogóle mega przerażające, dlatego że ja dostałam wyniki bardzo złe z nerek i Mówię, to kurde, morfologia spoko, a te nerki i tam mówię, coś jest chyba nie halo. No i lekarka zleciła mi ponowne badania i okazało się, że jest wszystko w porządku, tylko wiecie. No, w skrócie. Yy, więc tak, yy, połknęłam ostatnio kulkę z języka. Kiedyś, ja nie wiem, czy wam opowiadałam, jak połknęłam cały kolczyk. To chyba było jeszcze w podstawówce. Mogło być w podstawówce albo na początku szkoły średniej. Połknęłam cały kolczyk. No żyję, jak widać. Robię sobie taki sam kolor, jak miałam ostatnio, bo po prostu muszę szybko, szybko, a no. A teraz połknęłam kulkę od kolczyka i się wkurzyłam na maksa, bo nie miałam takiej akrylowej już i mam tylko te yy, z cyrkoniami. Nie wiem, czy cokolwiek widać. A ja zahaczam nimi o zęby i ja nie mogę nimi zahaczać o zęby, bo mam... Mój dentysta powiedział, że nie będzie ze mną rozmawiał, jak, jak, jak będę nosiła takie kulki. E, no, także tak. Także pasmo sukcesów oczywiście. No, no i tyle, nie? W tym tygodniu to po prostu taki nieogar. Jeszcze się mówiłam z wujkami, ale niestety przykro mi, ale nie miałam jak dotrzeć. Może jutro się z nimi u rodziców zobaczę na grillu. No nie wiem, trzeba coś wymyślić, mm, bo ja po prostu nie mam jak do nich dojechać. Teraz mam jeszcze tydzień rehabilitacji i a jakimś cudem muszę się spakować. Rowery już są zrobione i lecimy na Woodstock. Moja teściowa jutro czy dzisiaj, ja już nie wiem, bo też straciłam rachubę. Jutro leci do Nicei, gdzieś tam e, będzie się bujać po Cannes. Mm, I no i tam gdzieś we Francji. E, no i ona wraca, będzie się zajmowała naszymi pieskami, a my lecimy nieco mniej efektownie, choć w sumie nie wiem, <laughs> zależy kto co lubi, na Woodstock. A po drodze jeszcze no myślę, że może będą ze dwa dni wolnego, dlatego że teraz wiecie, jak jest Woodstock ogrodzony, no to trzeba czekać, aż otworzą wrota tak zwane. Więc ja podejrzewam, że będę miała jeszcze z dwa dni, żeby gdzieś coś zwiedzić. E, dobrze, no i to tyle. I dziś zaczyna się weekendzik, więc myślę, że jeszcze jednego vloga pyknę. Oprócz tego i jeszcze chciałabym Wam wreszcie nagrać o tej mojej chorobie, bo mm, teraz jest masakryczny wzrost zachorowań, znaczy teraz od ubiegłego roku, ale w tym roku to szczególnie od kwietnia, jak patrzyłam na statystyki, no to wesoło nie jest i się rozprzestrzenia też choroba. Mm, widziałam mm, gdzieś w Grecji, w Czechach jest e, też dużo zachorowań.
Więc wiecie, ku przestrodze, choć uniknąć zakażenia się nie da, ale możemy się zaszczepić. E, no dobra, słuchajcie, co ja chciałam, to tyle. Wydaje mi się, że to tyle. Tu słyszycie zwierzę, które szaleje. Nie pamiętam, co jeszcze chciałam powiedzieć, pewnie, pewnie coś... Pewnie, nie wiem, ten tydzień gdzieś mi uciekł totalnie. Byłam na plaży, o kurczę, nic chyba nie nagrałam. Dawno nie byłam na tej plaży, ja wiem, kilka lat, z pięć albo nie wiem, czy nie lepiej. Mm. I nawet spoko jest, bo zawsze chodzę tutaj koło mnie na, na te bary przy mostach, przy moście Trzebnickim. A, a teraz byłam tam przy Warszawskich i ten, i było spoko. E, dobra, jakby to już. No, włosy pofarbowałam, ale pewnie nie widać. Le- lekko, mam jeszcze ten, mam jeszcze, wkładam na lampę, mam jeszcze farby, więc na Woodstock pyknę. Mm, może jakiś kolor leci mi spod zewsząd, bo jest, nie wiem ile, ale jest lato, więc niech będzie, niech się dzieje magia. Dobrze, dopijam kawę, bo mam tu jeszcze łyczkę. Ja w ogóle ze słuchawkami siedzę. Aha, czyli dźwięk mi idzie ze słuchawek. Boże, już sześć minut do was nawijam. Ja chyba to potnę. O. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Bardzo dziękuję za to, że licznie przebywacie i mówię to w każdym vlogu, bo czasem aż w to nie wierzę. Oczywiście nie jest to spektakularny wzrost, natomiast um, mógłby takim być. Także zachęcam również do zostawiania mi łapek w górę pod filmami. Jeszcze hitem jest przecież, że rozcięłam sobie nogę szkłem. Kawałkiem szkła, który mi tak jakby odskoczył w ogóle. I to szkło mam w nodze. <laughs> I wczoraj rano rozmawiałam z sąsiadem i sąsiad mówi, to ci nie wyjdzie, musisz rozwalić sobie nogę. Ja mówię, wiem, już rozwaliłam. Bo to jest tak małe, płaskie i coś tak wbiło i ja tak wyskubałam trochę, ale reszta tam została, no więc wyskubałam mięso nogą. To nie jest duża rana, ja chyba wam to nagrywałam, ale wiecie, krew się tak lała. No i teraz czekam, aż mi to wyjdzie. Po prostu. <clears throat> Boże, <clears throat> tak mnie przytyka od kilku dni, słuchajcie. Ja nie powiedziałam wam najlepszego, że u moich rodziców. Boże, tak mnie <clears throat> przytyka od kilku dni, słuchajcie. To światło też jest niedobre. Szybko nagram tylko <coughs> Sorry, ale powikłania będę mieć rok jeszcze, <clears throat> jak już wspominałam. U moich rodziców na ogródku, e, nie, nie płakałam. No, u moich rodziców na ogródku zamieszkał bóbr. <clears throat> Czajcie to? Ja w ogóle tak się zastanawiałam, czytałam, że mieszkają w całym kraju, ale oni mieszkają, wiecie, przy rzece, w parku, no ale sam fakt, taki ogromny bu... Powiedziałam bóbr? Borsuk. Ogromny borsuk wielki i wiecie co? I ja tak się zastanawiam, czy on się zgubił. <laughs> Ja pewnie się zgubił, bo tam żerował i jak ktoś go obczaił z sąsiadów, to on uciekł, więc mam filmik w ogóle, a nie będę wam tego wrzucać. Um, I tak się zastanawiam właśnie, to jak one żyją? Że wiem, że w norach, ale ja myślałam, że yy... <clears throat> jakoś bardziej, wiecie, na takich terenach typu pole <laughs> albo las. Bardziej wszystko, wiecie, jakieś żerują gdzieś tam, a on w centrum miasta. Szok, co?
Gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła.
<laughs> Dziś już jestem cała jakby, e, po, jeszcze resztka ziemi. Powiedziałabym, że cała i zdrowa, ale wcale nie. O, ktoś tu cierpi za mnie. Widzicie go? Ja nie wiem. Tak, róbcie, Boże. O, a ja jeszcze y, rozkładam suszarę, bo jednak stwierdziłam, że muszę śpiwory wyprać, bo mi tak śmierdzą kurzem, że masakra. Mm, a do czego zmierzam? <laughs> Że ym, na domiar złego goliłam ostatnio ojca w weekend, bo spędziliśmy bardzo fajny weekend na grillu rodziców. Wypadły mi po prostu wszystkie kolczyki z ust, nie, <laughs> jednego zgubiłam. <laughs> Już sobie wsadziłam, dzisiaj musiałam jechać. Dziś mam taki dzień, nawet w ogóle wyglądam, wyglądam, czuję się właśnie tak jak taki jakiś dzień. I kolczyk mi wypadł rodziców, jak goliłam ojca i e, stwierdziłam, że enough, dosyć. A dzisiaj pan wjechał mi w dupę i wylądował na torowisku, a potem się okazało, że chyba tylko mnie przetarł, a w sumie to chyba w ogóle nie. W każdym razie pojechaliśmy dalej, bo padał deszcz. I ogólnie to pan tylko był stratny, bo wylądował na torowisku. Bardzo to ciężki dzień jest dziś. No, ale fajnie, w ogóle nic nie nagrałam przez weekend, a szkoda, dlatego że byliśmy i na grillu rodziców, a potem w browarze sto mostów. No cóż, dobra, kończę tego vloga z Rubensem.
I myślę, że jeszcze wrzucę jeden film, bo już wiecie, mam rehabilitację, nie mam, nie mam po prostu czasu, pakuję się cały czas, piorę i tak dalej, i tak dalej. Wrzucę jeden film i widzimy się już, nie wiem skąd, bo będzie przerwa. Jak wrócę, to mam nadzieję, że uda mi się wrzucić film z Polendrog. Więc trzymajcie kciuki. W ogóle zobaczcie na te winogrona. Czajcie to? Czy to coś widać w ogóle, czy nie? Za mną też. Najgorzej, że musimy uważać, żeby one nie ten, nie dotknęły tu, gdzie dotykają prawie. Bo, bo wtedy się co? Się spalą. Gdzie on jest? Tu? Widzicie go? Bo ja nic. On mi tak świeci po oczach, że to jest w ogóle koniec. Dobra, słuchajcie. Tyle. Do zobaczenia w następnym vlogu. Tak, o właśnie. Moje buty muszę zabrać, żeby na słońce nie, że Boże, nic nie widzę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.